One, two, three.
Korzystając z okazji, że jestem w Poznaniu, w Teatrze Muzycznym, od razu zapraszam gorąco wszystkich na spektakl Roma i Julian, który będzie dwudziestego piątego lutego właśnie w Teatrze Muzycznym. Jest to tekst, który napisał Krzysztof Jaroszyński, znany mm, widzom z seriali, szczególnie Daleko od noszy. I napisał sztukę, to jest jego pierwsza sztuka, mimo że ma już kilkaset odcinków na koncie. Napisał sztukę i czegoś takiego jeszcze Państwo nie widzieli. Sztuka o zmianie płci. Jak to się potoczy e, i e, będzie naprawdę bardzo śmiesznie, wesoło. Już to jest zapewnione, bo sprawdzone na publiczności w Toruniu, w Bydgoszczy, w Warszawie. Roma i Julian, e, Paweł Wawrzecki, Hanna Śleszyńska, Agata Wątróbska na zmianę z Anną Oberc, Bartek Firlet. I naprawdę taki temat, który jeszcze chyba w sztukach nie był poruszany, a przynajmniej na polskich scenach ja nie widziałam takiej sztuki, sztuka o zmianie płci. Zapraszam bardzo serdecznie.